Halo?
Halo, o, słychać się, elegancko.
O, siema! <laughs> Wi- Witam, witam.
Siemano, witamy w gronie świrów.
Witam.
Siema.
Cześć, cześć. Czekaj.
Jak tam? Pierwszy raz, czy...
Tak, tak, pierwszy dzień. O, dokładnie.
Czyli ty nic nie masz teraz, tak? Przy sobie?
Nie, nic nie ma.
Chwila, to czekaj, dam ci wstawkę, żeby nie było.
O,
Wyprawkę, znaczy się, o.
pierwsze itemy, darmożki, to ja przyjmę. <laughs>
Dokładnie tak. Ogólnie zna, znasz mniej więcej zasady, co nie?
E, tak, tak, już odebrałem sobie Pokemona. O, dziękuję.
Nie, jedyne czego nie możesz robić, to craftować healing station, od tego są takie centra jak tutaj, albo takie małe, co nie?
Panie. Tak, tak. Przeczytałem, przeczytałem.
Mudkip. No i dobra, gitara. Tylko wspominałem, żeby nie było, wiesz.
No dobra. O, widzę, że tu mój domek się wybudował.
Tak, no.
<laughs>
Tak, tak.
Nie, to jest moja wyprawka, powiadasz? <laughs>
Jak chcesz zrobić domek, musi się ze mną zmierzyć.
Tak, mam jednego Pokemona dopiero. Poczekaj, daj mi, daj mi chwilę.
<laughs>
Co, co, co to było? A, ta, ta. Zobacz na mojego. A, chciałbyś się z nim zmierzyć, co? <laughs>
Ta? Mamy trzy, wszystkie trzy startery, co z tego, że z różnej generacji?
On...
Każdy.
Dokładnie.
<laughs>
Ty, więcej możesz? O kurde.
No.
Ale dziwnie ta Tangela wygląda.
Możesz mieć sześć naraz Pokemonów.
To mi baną papugę złapałeś, wejdź mi, wyjdź z nią.
Jaką papugę? A, to...
No to wyjdź, to jest mordercza papuga ogólnie.
<laughs> No... Jakiś tryb latający musiałem mieć. Mordercza papuga.
No nic.
Tak, musisz uważać, bo ogólnie niektóre Pokemony ci mogą zaatakować.
Idę. Mhm.
No, no. I o taki manki głównie tutaj.
I... No, Monkey to jest głównie.
A, nic nowego. Manki to jest zawsze zdenerwowany człowiek. Idę, idę na wyprawę, panowie. Idę znaleźć.
Powodzenia, powodzenia.
O, czekaj, Quilawa!
Powodzenia. Jaka Quilawa? A to...
To jest kake.
To jest Kagero Quilawa.
To, to normalny
Kurde!
<laughs>
Quilava.
<laughs> Nie!
Ej, ej, chodź, pokażę ci fajne Pokemony, chodź, zobacz.
Nie chuj.
Przecież to Quilawa było!
Mleczek, chodź, pokażę mu fajne Pokemony złapanie.
Nie, nie. Nie rób mu tego.
Naj, najgorzej.
Widzisz na mapie takie jakby... Jakby czerwone X-y?
No to są czerwone gwiazdki, no shiny.
To jest shiny. To jest shiny Pokemon.
O.
No.
Możesz ich złapać.
I się zapać, chodź.
Dobra, czekaj. O, tyndy.
Znaczy nie, nie tylko ty masz takie problemy, co nie?
Uuu. Executor.
Tak, są dwie wersje Executora, jest ta zwykła i alolańska.
Tak, to tak. Alolański zwykły. Czyje to jest?
No, no, no. Bo ogólnie y, istnieje takie coś, to jest właśnie Qualiwa kogoś, jak y, P C taki specjalny, taka wystawka jakby, nie wiem czy ogarniasz to czy nie. Nie wiem gdzie, w ogóle, gdzie oni to postawili w ogóle, to nie wiem. Ja ten lutuję od razu wszystkich do zera, no to.
Zauważą na pewno. <laughs>
<laughs> No i cyk, zrobiłem ci screena i wysyłam do zwierzaka teraz.
Nie, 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 przecież to ty mnie wpuściłeś, to ty mnie wpuściłeś tutaj, ja mam dowody.
Ale dowody mówią, dowody mówią co innego, słuchaj.
Ja mam nagranie, ja mam, ja mam nagranie.
Nie, to fabrykacja, stary. <laughs> Ja się do tego nie przyznam, a wiesz.
Mhm, dobrze, dobrze.
<laughs>
Ja tu wszystko nagrywam, ja paparazzi.
Paparazzi, no tak.
Dzięki.
You're welcome. Chcesz więcej?
A, a w sumie przyjmę.
<laughs> Masz, masz, masz.
O, super. Mogę zwiedzać dalej.
No pewnie, zwiedzaj.
Oj, oczywiście jeszcze, jeszcze skorzystam tutaj z rzeczy.
No pewnie, korzystaj, oczywiście, że tak.
Moja zapłata. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs>
Powodzenia.
Wzajemnie.
Bo nie wyłapuję w całości. Bo w sumie to mógłbym jeszcze raz co innego spróbować. Wyłapywanie gier, a nie... Dobra, mamy go. Tam. A. Ej, fajnie wygląda ten Pikachu tutaj.
Dzień dobry, Prokop, bardzo miło się poznać.
A, a witaj, cześć!
Cześć.
Czekaj.
Cześć.
O, tak ci zrobię.
Pokazać coś... O, o, o!
O, witaj!
Witaj, użytkowniku. To nowy M M O R P G Albion Online.
To nowy sam.
Albion Online.
Cześć. Tak, pokazać coś niesamowitego, bo ja nie wiem, czy w to uwierzysz, nie?
No, dawaj, pokaż. No nie wierzę.
Nie wierzę. <laughs>
To jest mój kasztan.
<laughs> A.
Kasztan?
A.
Czy to jest twój kasztan?
Huch. On patrzy, gdy patrzy w lustro, widzi kasztany.
Hmm. On w tych oczach ma pustkę.
No, nic dziwnego.
On chyba widział rzeczy, które nie chciał widzieć.
Bo jakby jest...
Co ty z nim robiłeś?
A ci genera...
<laughs> Ale to on też zastygł. Coś jest nie tak. Halo?
Halo, halo.
<laughs>
E, e, nie, po prostu musiałem jedną rzecz bardzo ważną zrobić, e, ale teraz już jest po problemie, e, więc jakby tak, kasztan, kasztan jest użytkownikiem e, bardzo niesamowitym, tym tak, ponieważ e, on jest, tak, on jest moim po prostu, e, on, on e, jest moim magnesem.
Mhm. Widzę, widzę.
No to się na co?
Aha. Na co?
Na jesień i na jesieniary.
Jesieniara.
Nie. <laughs>
Wiesz, sam jestem alternatywką i jesieniarą, więc po prostu jest jak jest, nie?
<laughs>
Weź pod uwagę, jestem rudy, muszę się jakoś się tłumaczyć, tak? Dlatego mam kasztana.
A, okej, okej. No tak.
No. I to Furę, i to akurat Furę może potwierdzić, że jakby... Yy, to jest akurat prawda niestety, tak.
Potwierdzasz?
Nie zaprzeczam.
<laughs>
<laughs> Jestem
Wiesz, generalnie się
Okej.
przekonany.
trudne wylosowało, nie? Trudne się wylosowało.
No tak, tak.
No ale jest jak jest, tak?
Słaby seed.
Słaby seed się wylosował, prawda, prawda, prawda. Sama dżungla, jakieś jesienne drzewa, nie podoba mi się to. A, a, a ty masz czapeczkę?
E...
Dawałem ci czapeczkę.
Nie, czapeczki nie dostałem.
Jaki dostałeś czapeczkę?
No nie, dostałem pokebola i plecak. Czapeczki nie ma.
Co ty używasz Creative'a?
No dobrze, akurat się w kieszeni schowała czapeczka.
O ty, o ty wyciągasz Creative. Aha, tak, pomagasz się, aha, nie, no tak.
O! Już mam drugą.
Fajne
To, mo- to
No i...
wykorzystywanie.
mogę sprzedać jedną czapeczkę teraz komuś.
Załóż te dwie naraz, załóż te dwie naraz.
Tak.
Nie można.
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 <laughs> Można jak najbardziej.
Nie, jak? Klikam prawy.
Musisz, musisz jed, jedną w drugą włożyć, wiesz, tak jakbyś tak podał czapkę na czapkę. O.
Znikła.
Czyli nałożyłeś, dobra, wiadomo.
<laughs>
<laughs>
No jest jak jest, ale brawo dla ciebie, brawo dla ciebie, użytkowniku.
Dziękuję, dziękuję. E, co wygrałem?
Nie ta, nie ta emotka.
Co wygrałem? Co wygrałem? <laughs>
Nie płacz, Finearz!
Yeah, wygrałem! <laughs>
Tak, tak, tak. Wygra, wygrałeś po prostu potężny salto!
Wow, czekaj,
Jest!
Wow!
wszyscy salto! Wow!
Uuu!
Wow!
Salto!
trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery.
Matko Bosko, kto tu gra?
A, the false start! <laughs>
A co?
Aha, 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 aha. Jej!
Dobra, już koniec.
Dobra, starszy.
Koniec
Yy,
Dobra, dobra.
dyskusji.
ale powiem tak. Pytanie się jedno kłania na usz.
No.
Gdzie jest krzyż? Tutaj.
Dzięki. <laughs> Dzięki.
Ty, tu są drzwi!
O!
Ej! Co jest?
Nie ma go. <laughs> Nie ma.
Pogrzebany żywcem.
Żegnaj.
Nie ma dowodów.
<laughs> Nigdy stąd nie wyjdzie.
Historii tego krzyża i tak nie zrozumiesz.
To trzeba się pani Jungi zapytać. No to mi Michalix, Jungi.
Mhm, mhm. No tłumacz się, tłumacz się.
No, no i... No to nie ja byłem.
Ale znasz historię, czyli to może
Poczekajcie, kuriera mam.
Słyszałem ding dong.
jednak. Dobra. Podkopmy go.
Tak, nie, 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 nie!
Jak nie?
Przepchnąć go trzeba do krzyża.
A, czekaj, już otwieram wrota.
Otwieraj wrota.
Rzucaj go.
Składamy go w ofierze. <laughs>
No i git.
No, no to powodzonka.
<laughs> Czekaj.
<laughs>
Mam jeszcze pomysł, stary.
No. Nie, nie. A, kwiatek, ja już myślałem, że wodę chcesz go zalać. <laughs>
Nie, ale tak to nie.
O, składamy go w ofierze, żeby nam legendarki się posypały tutaj.
Dokładnie, oby znaleźć wszystkie dobre Pokemony.
O, wielki Arceusie. Dokładnie. Ja...
Legendy znaleźć. Legendy też można znaleźć.
Tak, tak. Tak, tak, słyszałem. O, wielki Arceusie, ten oto Finearz został złożony w ofierze, abyśmy otrzymali legendarnego Pokemona Rayquazę. On, on mnie pokona od razu. Jeżeli wy, wyjdzie. Mamy go! Dobra, elegancio. Mamy Skytera. E, tylko jestem ciekaw, jak się ten... I, i zobaczę, czy w ogóle są jakieś złoża tych. Yy, tych. Jakiekolwiek złoża, bo <laughs> bez złóż to nie zrobię nawet... Zombie? E, panowie, jakby... Um, <laughs> mob, spa- mob spawnery są, <laughs> panowie. <laughs> Także... A co było w regulaminie? W sprawie... Bo, bo, bo nie powinno być w ogóle tych. Redstone. Okay. Nie jestem pewny, czy się przyda yy, węgiel. No ale cóż. Zgarnę. Zgarnę tyle, ile mogę. Yy, czy coś mnie ciekawego tutaj może czekać? W sumie to jeżeli przejdę tu... Co? O, aha. Aha. <laughs> Aha. Aha. O kurwa. Ty. Gdzie to? To zna... <gasps> Diament! Diament! Dawaj. Diament.
O. Ej! Ej! Tu jest coś! Alolański Aretiket jest spoko. Lubię go nawet. A, to chyba o niego chodziło. Gitara. Ta, to on był tym Pokeballem, okej. Nie no, łapiemy go do końca. Nie ma co. Dobra, mamy go. Cudownie. Pliki, pliki, pliki. Dobra, mamy. Dobra. Ulicu... Nie! Patrzcie, jaki słodki ich jest tutaj. Oj, ty mały, ty mały. Słodziaku, uciekaj. Cię zakopię tutaj. <laughs> Ej! Kolejna budowla. Oni powiedzieli, żeby się nie wkopywać. Dobra. To mo możemy, mamy zezwolenie. Wdrapujemy się tam. No ale po coś... No zawiodę się, jak tu nic nie będzie. Biblioteczki. O nie. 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 Ktoś tu był. Halo.
Halo.
Halo, kolego.
Halo. Słucham.
Tu, tutaj już coś zdobyłeś?
Y, Zdobyłem dwa żelaza, a poza tym to nic ciekawego.
Okej, to jak coś nie opłaca się tam iść. Nie opłaca się.
Okej.
Już byłem, <laughs> musiałem posprzątać, a tam nic nie było, już zlutowane.
No ja tu wlazłem do domku, otwieram metalowe drzwi, bo były na dźwignię, a tu nagle T N T bum bum, nie?
A. O! Właśnie to chciałem sprawdzić, jak, jak posprzątałem ten wielki pilar. Aha, okej, widzę. <laughs>
Ej, masz kilof, masz kilof? Weź tu wykop.
No.
Tu ładnie, może coś tu jest. A ja nie mam nic.
No ale dzielimy się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, co nie?
Okej, okej. A chyba, że nic tu nie ma. Bo tu wyżej był normalny domek taki villagerów.
Nie.
No to nie ma nic.
Nic, lipa. Już wszystko zdobyte. No nic.
Dobra, lecę dalej, trzymaj się.
Dobra, no trzymaj się, trzymaj się. A, ty, aha, on mnie goni. Ty chuj, co mały. Spinkalaj.
Znalazłeś mnie.
Dobry, dobry. Tak, tak.
O. Hmm. To...
Jeszcze wykumam rzeczy.
A.
Tu masz to, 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 to.
Super. Ja pierniczę. Stary. Tak mnie poskładał ten mał, że to szkoda.
<laughs>
Szkoda słów.
A ty, chłopie, żeś metalurgię zaczynasz robić, czy co? Że tyle tych wszystkich rzeczy wokół jakieś kamienie i te inne?
Eee, wiesz co? <laughs> To jest cały mój dobytek, jaki mam. <laughs> Dosłownie. O. <laughs> Tak to zrobimy.
O, dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Tak. Przyda się na te Pokemony <laughs> aktualne.
<laughs> Przyda się, przyda się.
No dobra. O. Czekaj, czy ja coś więcej wyrzuciłem? Nie.
Nie chyba. Dobra.
Masz na kilof. Na kilof.
Dobra, dzięki wielkie, dzięki.
Luzik, luzik. Powodzenia.
Dzięki nawzajem.
Oho, Furionek coś pisze. W miejscu, gdzie rozpoczęła się wasza podróż, jeden z podróżników zostawił... O kurde. To tutaj mam biec. siedemset metrów. Ale się obudzili, żeby to odpalić. sześćset metrów. Nie wiem, gdzie on padł. No dobra, no szukam. Poszukam, poszukam go. O kurde. Na wejściu do dżungli. O panie. No to chuj z moim tym. O, o nie. Nie tak chciałem. Tak staniemy i lecimy z tym. Oj.
Dobra. Ale mu pomogliśmy. Teraz możemy biec na statek. Może, zna- może zdążę. Fajnie by było. Ważne pomaganie innym. Widzicie. On mnie zebrał. On mnie zebrał, jak poprosiłem. Oj, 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 jedzenie. Ty, ale to jest... To nie jest późniejszy ich etap? Nie, tu zaczynali. Okej. Hmm. Gdzie jest wejście do tego? Bo mnie na rozpoczęciu nie było. Cze. Aj. No G Z.
Dzień dobry, to ja żem znalazł.
Witam. Co znalazłeś? Tego, tą statuetkę? Fajna.
Yy, nie, to nie była statuetka.
No, fajna. Fajna statuetka. <laughs> Nie no, co zdobyłeś?
Yy, zdobyłem pięć ultraboli.
Mhm.
Jakieś dwa razy Loamy Mulch. Yy, jeden magnet. Jeden Black Glasses. szesnaście Roasted Leek. Książkę znalazłem w czas, że nagroda. I chyba jeszcze Blueberry. Cokolwiek one robią, nie wiem.
Okej.
A ten mulch to niby chyba coś z tym.
Okej.
Mm, z nawo nawóz, tak? Coś chyba.
Może być, może być.
Po wszystkim.
Ale
O, dzięki.
Mogliby...
chłopaki, za to, że tu jesteście, ja nie będę ham, ja się podzielę z wami po jednym ultraballu, żebyście mieli.
O, dzięki.
Też mogę?
O!
Chodź też, chodź też.
Też mogę?
Chodź, chodź.
Idę, idę, dzień dobry.
A mo...
O, dziękuję ślicznie, no i super.
Proszę bardzo.
Nawet w moich kolorach w sumie.
Widzisz?
O, dziękuję.
Jednak opłacało się tu przychodzić. <laughs>
Jednak opłacało się. Dobra, i jeszcze tylko Charlie mnie dostał, nie?
No ale jestem ciekawy tej książki.
No to z- zobacz sobie.
O, sporo w ogóle osób.
W sensie, co, co za nią będzie, nie?
No to zobacz sobie, bo to takie...
W odpowiednim miejscu, w odpowiednim, w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu.
No.
Hmm, hmm.
Tylko takie coś jest napisane.
Ciekawe.
Hmm.
A tu Master Ball, nie? Jak legenda będzie.
O. Ty, ale w sumie...
Tak o.
Kurwa, to, to nie jest głupie, bo jak tu byliśmy, to był jeden Master Ball gdzieś. W którym miejscu to było?
Był. E,
Chodźcie sobie przypomnimy.
No, tam.
po drugiej, w sensie w drugiej lokacji za basenem.
W drugiej było, nie?
Tak, za basenem było. On tutaj.
Nie, no tutaj, tutaj jest cały czas.
A, cały czas jest.
Zdobędzie to tylko prawdziwy... No to, to może być to, to może być to.
No.
To jest dobra wskazówka. Dobra, trzeba chyba jakiegoś żelaznego seta se zrobić, nie?
No, bo te
Zenchantować.
Tak, ewidentnie.
Pokemony strasznie trudne są.
<laughs> Chyba trzeba.
Ewidentnie.